Witam Was, moje drogie lwy, i zapraszam dzisiaj na czytanie miłosne na te miesiące wakacyjne. Zobaczmy, co czy kogo to lato Wam przyniesie. No dobrze, moje drogie lwy, zobaczmy, co my tutaj mamy. Jako pierwsza dwójka buław. Ta karta może sugerować, że przed Wami wkrótce pojawią się takie nowe uczuciowe możliwości. Być może będziecie musieli rozważyć jakiś wybór. Dwójka buław może również wskazywać na osobę, która kogoś obserwuje, ale brak jej inicjatywy do działania. Być może, moje drogie lwy, darzycie kogoś jakimś głębszym uczuciem, albo ktoś w waszym życiu wam się podoba, natomiast brak wam odwagi, żeby do tej osoby podejść. A może to wy jesteście tą osobą, która jest przez kogoś obserwowana, natomiast temu komuś, kto was obserwuje, jest brak odwagi, aby na przykład was zagadać. I oprócz tego jest jeszcze kolejna opcja, jak można odczytać tą kartę. Więc być może niektórzy z Was są obecnie w związku partnerskim z kimś. Niestety ta relacja no nie przynosi Wam już satysfakcji. Coś w tej relacji jest nie tak i Wy wahacie się, nad tym, jaką decyzję w tej sytuacji podjąć. I teraz mamy kartę cesarzowa. Ta karta oznacza piękną kobietę o silnej osobowości, taki ideał mężczyzny. I ta kobieta potrafi przejąć inicjatywę. I być może właśnie tego typu kobieta jako pierwsza zaproponuje Wam spotkanie. Ta karta, karta cesarzowej, może również mówić o takiej właściwej kobiecie w Waszym życiu, która poważnie myśli o związku, ma w głowie takie założenie rodziny, poważnie myśli o przyszłości. Może się to również odnosić do tego, że być może mężczyzna, lew, tak, jest obecnie w związku z kimś innym, tak, tutaj widzimy, że jego takie wahanie, zastanawianie się. I teraz na jego drodze pojawia się kobieta jego marzeń i może warto byłoby zaryzykować i właśnie z nią poszukać swojego szczęścia. No i spójrzmy dalej. Tutaj mamy kartę kapłana. I ta karta jest symbolem udanego związku, tak? Takiego na poziomie duchowym. Karta kapłana może być również zapowiedzią zaręczyn albo ślubu. I właśnie kapłan symbolizuje związek, w którym na pierwszym miejscu stawiane są wierność oraz zasady moralne. No i teraz, drogie lwy, przed Wami rozpościera się szansa na poznanie wspaniałej osoby, z którą moglibyście by planować wspólną przyszłość. No ale ja mam w głowie jeszcze jeden scenariusz, być może to dotyczy kogoś z Was.
No bo tak, tutaj jest ta karta cesarzowej. Owszem, to jest piękna kobieta, ale znaczenie tej karty to również kobieta w ciąży. No i można byłoby to rozpatrywać tak, że coś się podczas tych ciepłych dni, mam nadzieję, że będą one ciepłe, ale na pewno wakacyjne, tak, wydarzy. No i wy może wcześniej, jeśli chodzi na przykład o panów, byliście w jakimś związku z kimś innym, natomiast ta kobieta, którą wkrótce poznacie, zajdzie w ciążę i wy, moi drodzy, będziecie czuli się zobowiązani, aby jakby tą sytuację poprowadzić we właściwym kierunku. Bo być może jakby następstwem tego wakacyjnego spotkania czy wakacyjnego zauroczenia, romansu może być nieplanowana ciąża, ale ponieważ wy jesteście osobami, które trzymają się tych zasad moralnych, będziecie chcieli być w porządku i po prostu zaczniecie planować z tą niedawno poznaną kobietą wspólną przyszłość. I teraz następstwem tego wszystkiego będzie legalizacja związku. No i moje drogie lwy, wygląda na to, że niektórych z Was wkrótce mogą czekać zaręczyny, ślub, no i narodziny dziecka. Zobaczmy jeszcze, co w przypadku tej waszej sytuacji chciałyby przekazać Wam anioły, tak? Mam tu jeszcze takie miłosne karty anielskie i odczytam z nich jedną kartę. Zobaczymy, czy ta karta będzie współgrała z Waszym czytaniem. Zobaczmy, jaka jest rada dla Was.
Proszę. No idealnie, ponieważ karta mówi: daj temu związkowi szansę i pracuj nad swoim związkiem. Dziękuję Wam, moje drogie lwy, za wysłuchanie tego czytania. Bardzo jestem ciekawa, czy ono z Wami rezonuje, bo to jest taka dość ciekawa historia, która mi się tutaj ukazała. Jeżeli tak, to napiszcie komentarz pod tym filmem. Zachęcam również do polubienia mojego kanału. Życzę Wam wspaniałych wakacyjnych miesięcy i pozdrawiam Was serdecznie.